Zwiastuni świtu. Barbara Marciniak. Rozdział 8. Poza ostateczną tyranią. Ostateczna tyrania w społeczeństwie nie oznacza kontroli poprzez stan wojenny. To kontrola poprzez psychologiczną manipulację świadomości, za pomocą której określana jest rzeczywistość, aby ci, którzy wewnątrz niej egzystują, nie zdawali sobie nawet sprawy, że są w więzieniu. Nie zdają sobie oni nawet sprawy, że są w więzieniu, nie zdają oni sobie nawet sprawy, że istnieje coś poza miejscem, gdzie żyją. My reprezentujemy to, co jest na zewnątrz tego, co, jak was nauczono, istnieje. Jest to miejsce, na temat którego czasami są spekulacje i gdzie chcemy, abyście zamieszkali. Znajduje się poza obszarem, w którym, jak mówi wam społeczeństwo, możecie żyć. Jesteście kontrolowani jak owce w zagrodzie przez tych, którzy myślą, że mają nad wami władzę, od rządu przez światową drużynę zarządzania aż do istot z kosmosu. Pozbawiono was wiedzy przez kontrolę częstotliwości. Pomyślcie o częstotliwości jako o indywidualnym nadawaniu i odbieraniu, za pomocą których dostrajacie się do stacji, jaką wybraliście. Jest to wysyłanie fal nośnych inteligencji. Zakres częstotliwości jest nieograniczony i zasięg przekazywanej inteligentnej materii jest nieograniczony. Kontrola częstotliwości ogranicza liczbę stacji, do jakich możecie się dostroić. Jako członkowie świetlanej rodziny musicie zakotwiczyć nowe częstotliwości wśród statycznego chaosu i sprowadzić je do fizykalnego świata. Zakres dostępności na tej planecie do bogactwa częstotliwości jest od długiego czasu bardzo minimalny, mizerny z wielu powodów, które koniecznie musicie sobie uświadomić. Kiedy uczycie się swojej własnej, osobistej historii i odkrywacie wzorce bezskutecznego zachowania, które musicie przełamać i zmieniać. Przybyliście, aby zmienić i usunąć częstotliwość ograniczenia i sprowadzić częstotliwość informacji. Kiedy jesteście poinformowani, wychodzicie poza potrzebę bycia w strachu. Kiedy czujecie się niepoinformowani i bezsilni, nie rozumiecie większego obrazu. Każdy z was przybył, aby obudzić coś w swoim wnętrzu, wewnątrz kodu swojej istoty, DNA, i reagujecie na to. To dlatego jesteście w ciągłym poszukiwaniu w każdym punkcie waszego życia.
Wy i wielu innych zainicjowaliście na planecie proces mutacji. Kiedy zmieniacie się elektromagnetycznie, zmieniacie też swoją częstotliwość, czyli ton, jaki wysyłacie. Ostatecznie będziecie wyrastać z częstotliwości, które was powstrzymują na dole i ciągle uderzają w was chaosem i zamętem. Ostatecznie, kiedy zmienicie, przeniesiecie i utrzymacie swoją własną częstotliwość, będziecie inaczej wibrować, a to będzie miało wpływ na wszystkich wokół was. Poczują dostępność tej zmiany częstotliwości, która przejdzie wtedy jak fala wokół planety. Kiedy planeta przyjmie tę nową częstotliwość, nad otrzymaniem której tak ciężko się napracowaliście, przyjmą ją ci na końcu łańcucha domino. Ta nowa częstotliwość to wiedza, światło, informacja. Mówi się, że została wyzwolona. Jesteście wyzwoleni od dezinformacji i fałszywej informacji i zaczynacie być poinformowani. Wchodzicie w światło. Jako że każdy z was ma zadanie stać się poinformowanym i sprowadzić na tę planetę częstotliwość zmiany, musicie nauczyć się, jak zostać strażnikiem częstotliwości. Musicie wznieść się do pewnego poziomu wiedzy i konsekwentnie się go trzymać. Musicie zdobyć panowanie nad swoim ciałem, abyście mogli według woli wprawiać je w ruch lub w stan działania. Musicie być zdolni, aby wejść w głąb siebie i uleczyć to, co potrzebuje uleczenia, emocjonalnie i fizycznie. Musicie zacząć przeczesywać dżunglę jaźni i odnaleźć polanę, aby móc pokazać drogę innym. Czasem pokażecie innym drogę, nie mówiąc do nich, ale po prostu utrzymując, ożywiając i pracując nad swoją własną częstotliwością i mając odwagę, aby to robić. Jako burzyciele systemów i potencjalni strażnicy częstotliwości oczywiście wejdziecie w obszary, gdzie wasze specjalności są potrzebne najbardziej. Wiele istot, które inkarnowały jako członkowie świetlanej rodziny, przybyło ze Stanów Zjednoczonych, ponieważ jest to kraj, w którym możecie osiągnąć największy rozwój. Tak się składa, że jest to kraj, w którym szerzy się wypieranie. Wierzycie, że żyjecie w kraju wolności i ojczyźnie dzielnych ludzi. Żyjecie jednak w najbardziej kontrolowanym, eksperymentalnym społeczeństwie na tej planecie.
Tyrania, która została tu ustanowiona, jest bardzo interesująca, ponieważ jest to tyrania bez murów, jest to kraj i kolektywna świadomość. Stany Zjednoczone wciąż nie osiągnęły świadomości, że coś jest nie w porządku. Środowisko Stanów Zjednoczonych jest w rzeczywistości o wiele bardziej kontrolowane niż były Związek Radziecki, gdzie kontrola była czymś oczywistym. Ponieważ wszyscy są przerażeni możliwością porzucenia systemu panującego w Stanach, zostaną zmuszeni, aby go porzucić. System jest skorumpowany, nie działa, nie szanuje życia, nie szanuje ziemi. Osiągnięto dno. Jeżeli jakiś system nie szanuje życia i nie szanuje ziemi, można się założyć, że upadnie i upadnie z wielkim hukiem. Świadomość musi się zmienić. To część boskiego planu i tej okazji i układu nie można zmarnować. Wszędzie wokół nas nastąpiło zbytnie zaangażowanie w materialny aspekt życia. Nastąpi przewartościowanie tego, co jest w życiu najważniejsze. Ludzie, którzy nigdy nie myśleli o powstaniu, kiedy wszystko posiadali, powstaną, kiedy stracą wszystko. Ludzie obudzą się na swój własny, niewiarygodny potencjał. W ciągu kilku następnych lat w tym kraju zacznie budzić się łączność i społeczna kooperacja. Tak więc będziecie mogli przestać dzielić się z uwagi na ideologie polityczne. Ten podział został zaprojektowany zawsze, kiedy ludzie są podzieleni i skupiają się na tym, co ich dzieli. Rodzi się wtedy doskonały pretekst, aby trzymać ich z daleka od odkrycia tego, co mają ze sobą wspólnego, co ich łączy. Ten podział umożliwia ludziom zespolenie się i nabranie wielkiej mocy. Wiele manewrów politycznych mających miejsce szczególnie w Stanach Zjednoczonych jest zaplanowane celowo, aby was podzielić. Mówi się wszelkiego rodzaju rzeczy, aby tylko powstrzymać was od odkrycia tego, co was łączy, co macie wspólnego. Kiedy ludzie to odkryją, zaczną się złościć. W miarę jak odkryte zostaną przed wami coraz liczniejsze metody kontroli i tworzenia podziałów, wzrośnie gniew w Stanach Zjednoczonych. Nastąpią wydarzenia, które mogą wyglądać, jakby kraj się rozpadł, jednak będą one służyły zjednoczeniu ludzi. Zrodzi się nowa duma, nowe poczucie jedności, ponieważ to właśnie planuje się na te czasy.
Jednym z obszarów, z którym wszyscy są związani, jest świat materialny. Życie w Stanach Zjednoczonych przedkłada się na to, ile pieniędzy masz w kieszeni oraz ile pieniędzy rząd chce zabrać z tego, co masz w kieszeni. Podatki będą problemem, który wywoła zarówno największy wstrząs w Stanach Zjednoczonych, jak i będzie służył waszemu złączeniu się, ponieważ wszystkich was łączą podatki. Możecie nie wierzyć w tego samego Boga, ale wszyscy płacicie podatki. W bystrym posunięciu rząd dzięki kryzysowi na Bliskim Wschodzie zdobył to, co chciał, bez przechodzenia przez problem pytania o waszą zgodę, o podniesienie podatku, o benzynę. Widzicie, jakie to genialne? Jeszcze trochę więcej podatków spiętrzonych jeden nad drugim, a ludzie zaczną badać jakość swojego życia. Zobaczycie dużo gniewu w tym kraju, ponieważ wielu poczuje, że są bezsilni. Gniew jest jedną z pierwszych emocji, które pojawią się, kiedy ludzie w końcu pojmą manipulację, której podlegają i zaczną kontaktować się ze swoimi uczuciami. Nowoczesna technika jest jedną z najpotężniejszych broni z arsenału kontroli częstotliwości. Sprzedaje się wam urządzenia służące rozrywce, wygodzie, a wszystkie one wiążą się z kontrolą częstotliwości. Mocno zalecamy, abyście pozbyli się swoich odbiorników telewizyjnych. Są one podstawowym narzędziem używanym w celu manipulowania na co dzień waszą świadomością. Ten eksperyment jest tak doskonale dostrojony, że reagujecie podświadomie na chorobę poprzez telewizję. Tak więc całe pokolenie zabija się poprzez oglądanie telewizji. Czasem nadaje się wyzwalającą informację, może nawet pokaz New Age. Jednak możecie oglądać taki telewizyjny pokaz o tym, jak możecie być podniesieni i nieograniczeni, podczas gdy podświadomie jesteście uderzani częstotliwością, która powstrzymuje was od samodzielnego myślenia. Ten pokaz do podświadomości trzyma was w stanie unieruchomienia i utrzymuje was w społeczeństwie żyjącym według schematu przeżyć, przyjechać, być na czas, być cicho, iść do pracy. Telewizja promuje także brak aktywności i siedzący, prowadzący do otyłości tryb życia. Rozejrzyjcie się dookoła, obudźcie się, ludzie.
Większość przekazów do podświadomości w celu rozstrojenia ludzkiej świadomości stała się programem ogólnoświatowym. Jeśli pomyślicie o domach, gdzie są 2, 3, a nawet 4 telewizory, musicie zgodzić się, że to bardzo udany program marketingowy. Niektórzy ludzie, którzy wiedzą o przekazach do podświadomości w telewizji, uważają, że są na nie odporni. Tymczasem wpływ telewizji jest tak przenikliwy, że nawet nie jesteście świadomi tego, co robi ona z waszą częstotliwością wibracji. Powiedzieliśmy już, że są jednostki, które odżywiają się waszymi ciałami emocjonalnymi. Pomyślcie o tym, jakim genialnym narzędziem jest dla nich telewizja. Na całym świecie miliardy istot ludzkich emitują soki emocjonalne do atmosfery wytworzone w oparciu o to, co oglądają na ekranie. Nie muszą mieć już zbyt wielu wojen, aby wszystkich was rozzłościć. Po prostu robią filmy. Ludzie, którzy muszą oglądać telewizję, nie zagłębiają się w bogactwo informacji w umysłach i dostępnej tej wokół nich. Faktycznie, jeśli naprawdę chcecie się rozwijać, nie czytajcie swoich gazet, nie słuchajcie radia, nie oglądajcie telewizji. Jeśli jesteście w stanie uwolnić się na jakiś czas od mediów i odłączyć się od częstotliwości chaosu, niepokoju, stresu, pośpiechu, pokus i wszelkiego rodzaju rzeczy, których nie potrzebujecie, zaczynacie się oczyszczać. Zaczniecie słuchać tego, co dzieje się wewnątrz was, przeżywać świat i niekoniecznie być w nim zagubionym. Stajecie się czyści. Nie sposób podkreślić tego wystarczająco, dostatecznie. Elektronika także blokuje waszą częstotliwość. Nawet kiedy nie została specjalnie zaprojektowana, aby blokować tę częstotliwość, czasami występuje niezgodność pomiędzy częstotliwością elektroniczną jakiegoś przedmiotu i waszą. Poza tym, jak wspomnieliśmy, wiele tych urządzeń projektuje się w tym celu, abyście zawsze pozostali w pewnym zakresie wibracyjnym, obracającym was w bezczynne, produkcyjne bydło. Co z komputerami? Drugim najbardziej rozpowszechnionym sprzętem w Stanach Zjednoczonych jest komputer. Wielu z was idzie do pracy z komputerem i kończy z bólem głowy, szczególnie kiedy pracujecie dla wielkich korporacji i zaczepialiście się w głównym sztabie.
Wielkie towarzystwa zajmują się kontrolą umysłów. Używają waszych umysłów do gromadzenia energii, aby osiągnąć coś dla siebie. Osobiste komputery nie są tak potężne i silne. W latach 90. ujrzą światło dzienne niektóre nowe wynalazki, bardzo utajnione wynalazki podziemne, ponieważ nigdy nie dostaną patentów na sprzedaż rynkową. Powstanie cała podziemna gospodarka oparta na handlu wymiennym, w ramach którego pewne wynalazki będą sprzedawane ludziom. Pojawią się technologie, które mogą przeciwdziałać kontroli częstotliwości. Te technologie mogą zmieniać jakość waszego powietrza i wody i mogą odetkać wasz dom, abyście zachowali całość energii i aby nic nie mogło was zniszczyć. Są technologie, które robią niesamowite, fenomenalne rzeczy. Czy rozumiecie, jak technika używana jest przeciwko wam? Nie używa się jej dla was. Telewizja nie jest koniecznie zła sama w sobie, ale jest używana w złym celu. Nie ma niczego złego w technice. Zły jest sposób, w jaki technika jest używana. Na tym polega różnica. Następna dziedzina, w której podlegacie kontroli, to system edukacji. Większość tego, czego się uczycie, to bzdury. Pracujecie ciężko, bierzecie pożyczki i wydajecie je, aby nauczyć się czegoś, co jest przestarzałe, zanim jeszcze postawicie stopę w drzwiach, szczególnie w dziedzinach odkryć, nauki, matematyki, psychologii, medycyny. Co robicie, jeśli żyjecie w społeczeństwie, które nagradza was za stopnie naukowe? Zaczynacie od powiedzenia sobie: wierzę, że wyrażam swój świat. Wierzę, że nie potrzebuję tych listów uwierzytelniających, aby określić swoją egzystencję. Mogę być wyjątkowy sam dla siebie, suwerenny wobec samego siebie. Stosujcie metodę czy sposób odkrywania świata bez stopni naukowych. Edukacja jest w rzeczywistości pogonią za wiedzą, a wiedza może pochodzić ze spaceru po pustyni, nie musi pochodzić z przewracania stronic książki. Uczęszczanie przez jakiś czas do szkoły nie jest szkodliwe, ale nie dajmy się zwieść idei, że to, czego nas uczą, jest prawidłowe. Kontroluje się was i dzieli za pomocą problemów, które uderzają w samo jądro waszych emocji. Dziel i rządź, a będziesz mieć władzę nad ludźmi. Pozwól ludziom na wybór, wolność i możliwość stałej poprawy życia, a nie będziesz mieć nad nimi władzy.
Zawsze kiedy ludzie sprzeciwiają się innym ludziom, zyskują ci, którzy sprawują władzę. W jaki sposób zyskują? Uniemożliwiają kobietom i mężczyznom w Stanach zjednoczenie się ze sobą, utrzymują ludzi w strachu, przekonują was poprzez ciągłe stawianie przed wami tej kwestii, że kobieta nie ma kontroli nad procesem rozrodczym zachodzącym w jej ciele. Przemoc na ulicach większych miast jest następnym subtelnym środkiem kontroli. Wielkie miasta w Stanach Zjednoczonych, Los Angeles, Nowy Jork, Waszyngton i tak dalej, zbiorniki to skupiska energii, albo inaczej dziury, przez które energia dostaje się na kontynent Ameryki Północnej, przynajmniej dostawała się do tej pory. W miastach tych wzrasta przemoc, ponieważ wiadomo, że jeżeli można wywołać niepokoje i stan wrzenia i sprawić, aby się o nich mówiło, może to być dobry sposób na manipulowanie całym narodem. Te sprawy są celowo uruchamiane na poziomie fizykalnym i wspomagane na poziomie eterycznym, ponieważ im więcej gromadzi się strachu, tym więcej osób władzy może się nim żywić. Kiedy kobieta wychodzi ze swoją rodziną i zostaje napadnięta, a jej młody syn, na pozór niewinna ofiara, walczy z napastnikami i pchnięty nożem umiera, strach, który jest krzewiony wśród mas ludzi, odżywia wiele istot. Strach, który spowodowała wojna na Bliskim Wschodzie, był olbrzymi. Jesteście ograbiani ze swojej siły życiowej. Jeśli coś, co jako członkowie gatunku ludzkiego macie wspólnego, to właśnie to, że jesteście ograbiani z waszych emocji. Inni grają na emocjach, jak gdyby to były instrumenty i nigdy nie pozwolą wam poznać potęgi, jaką macie dzięki swoim emocjom. Zawsze cała historia sprowadzała się do emocji. Emocje są jak bilety, które mogą zabrać cię do różnych miejsc i do źródła energii. Jesteście niewiarygodnie bogaci. Gdybyście tylko mogli uświadomić sobie, jak bogaci jesteście dzięki swoim emocjom. Istoty o niższych wibracjach, jeśli możemy być tak śmiali, aby je tak nazwać, żywią się emocjami w bardzo małym zakresie częstotliwości. Emocjami, które opierają się na strachu, chaosie, przemocy. Zdolność do używania ludzkiej woli jest waszym ostatecznym zasobem. Ta zdolność panowania nad ciałem zgodnie z waszą wolą to właśnie tego, czego ludzie władający planetą nie chcą, abyście doświadczyli.
Kiedy więcej z Was stanie się suwerennymi i uzyska władzę nad swoją własną częstotliwością, ci, którzy nie chcą tutaj nowej częstotliwości, sprowadzą częstotliwość przeciwną, aby wytworzyć chaos i zamieszanie. Zawsze, kiedy społeczeństwo jest na skraju wielkiego skoku albo zmiany, mają miejsce diametralnie przeciwstawne działania. Zawsze patrzcie na problem z perspektywy większego obrazu, abyście zachowali neutralność, ponieważ obraz z czasem staje się coraz większy. Planeta zmierza ku wielkiej konfrontacji, ku potyczce z pewnymi jednostkami. Po prostu wskazujemy na to. Nie jesteście tu po to, aby siać niepokój. To druga drużyna chce, abyście czuli strach. My chcemy, abyście zrozumieli, że możecie zmienić wszystko, co chcecie zmienić. Prosimy ludzi, aby zaczęli funkcjonować w pełni jako członkowie świetlanej rodziny. Panujcie nad tym. Uczyńcie codziennie swoim zamierzeniem działanie z kordonem światła, ponieważ częstotliwość światła łączy was i wypełnia ochroną i informacją. Poczujcie, jak przesuwa się do podstawy waszego kręgosłupa, w dół ciała, ku ziemi oraz jak wychodzi z waszego splotu słonecznego, jak fontanna i tworzy wokół was złotą tarczę światła. Jeżeli będziecie używać okolicy splotu słonecznego do rozpoznania tego, co się dzieje, nauczycie się rozróżniać uczucia. Władcy Ziemi nie chcą, aby ludzie zrozumieli, że ich uczucia i emocje są jak zboże, które można zbierać. Jeżeli macie władzę nad swoimi plonami, wtedy inni nie mogą wykorzystywać was, chyba że tak zechcecie. Kiedy działacie z określoną częstotliwością suwerennie, ci, którzy pragną was kontrolować, nie są wami zainteresowani. Oni chcą przepełnionej strachem, chaotycznej częstotliwości, którą się żywią. Strach i chaos dominują na tej planecie, ponieważ te istoty je wzniecają. Dzielą i rządzą wszędzie, aby tworzyć tę częstotliwość. Kiedy działacie w pokoju i miłości i z informacją, drastycznie zmieniacie strukturę tego miejsca i sprowadzacie na planetę z powrotem możliwość wyboru częstotliwości.